Już w niedzielę na scenie przy Domu Kultury w Żabiej Woli odbywać się będzie Święto Chleba. Gminne dożynki rozpoczną się o godzinie piętnastej od polowej mszy świętej. Po niej na scenie wystąpią zespoły Do Re Mi Re i Trzeci Dzwonek. O szesnastej dwadzieścia pięć przewidziano natomiast przemówienia zaproszonych gości oraz wręczenie nagród w konkursie na wieniec dożynkowy. Od godziny siedemnastej będą kolejne koncerty. Na scenie po kolei wystąpią zespół Hulanka, Inoros, Wesołe Rzępoły, Next Stage Band oraz Nowator jako gwiazda wieczoru. Ponadto w czasie trwania imprezy będą warsztaty tematyczne, kucyki, stoiska z rękodziełem i drobnymi przekąskami, stoiska O S P Żelechów i O S P Skuły oraz stoiska kół gospodyń wiejskich. Radio Fama objęło nad wydarzeniem patronat medialny. Przestępcy działający metodą na policjanta czy na wnuczka wciąż oszukują starsze osoby. Funkcjonariusze z powiatów grodziskiego i pruszkowskiego wciąż otrzymują zgłoszenia dotyczące wyłudzeń pieniędzy i wartościowych przedmiotów tymi metodami. Złodzieje próbują oszukiwać swoje ofiary na różne sposoby. Jednym z nich